Hej, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku serii Let's Play e, Lego Marvel Avengers, odcinek osiemnasty. Jedziemy z koksem. Pozbieramy sobie na, na początku tutaj. Wow, szybko się zbiera. Tutaj te rzeczy. Mimo że poprzednio, e, jak to, zbierałem, ale mnie wyrzuciło z powrotem tutaj. W tej grze to jest oczywiste. Rozwalajmy sobie. Okej. Dobra, starczy, idziemy. Ale szybki jestem. Tędy musimy iść, jesteśmy w windzie. Uhuhuhu, panie. Wolę nim iść. Dawaj kajsę, dawaj hajs. Czy wy to widzicie? Mam milion. Ile tych tych mam? Sporo. Czekajcie. O. Mogę tam spaść? Nie, nie mogę chyba. Mogę! O, mogę latać. O to chodziło?
Activity taking place at twelve o'clock. As in the direction
Nie o to chodziło. <laughs> Dobra, niech on sobie leci.
Okay, and now you've changed direction.
Ostro, tak można? Nie wiem, o co chodziło. Dobra, my lecimy samolotem. Wiem, że tak można było w Lego Marvel Super Heroes, ale nie wiem, co się z nim stało.
As you'd expect from someone as understated as Tony Stark, the Avengers Quinjet is quite a bit more advanced than the ones we had back in S H I E L D.
<laughs> Dziwna rzecz.
It's slightly larger to accommodate the entire team, but is still just as fast and maneuverable as the previous model with... Hey, this is starting to sound like a commercial. All you need to know is it will get you to Sokovia. Watch out, Ultron. The Avengers are coming your way.
Ultron knows we're coming. Odds are we'll be riding into heavy fire. Our priority is getting the people of Sokovia out. We find out what Ultron's been building. We find Romanoff, and we clear the field.
Natasha! You all right?
I don't suppose you found a key lying around somewhere.
Yeah, I did.
Ultron.
You shut me out. You take away my world, I take away yours.
We gotta move.
I adore you. But I need the other guy.
The other guy? I thought she'd never ask.
Let's finish the job.
Huh? I never get a break.
Jaka wredna, co nie? Potrzebny jej ten drugi, ale to było niemiłe.
Romanoff, do you copy? If you can reach the other peak, you're gonna need to clear the way.
Wdowo to było niemiłe.
Rendezvous with the others once you're up there.
O, mamy coś tutaj ten? Dobra. Bierzemy. O nie! O! O Jezus, ale ze mnie ciapa. Dobra, jesteśmy, no. Shit. No bez kitu, no. Gdzie mam tu rzucić? No tu. Rzucaj, no, w końcu. Gdzie mam tu rzucić? Tam, tam nie trafię, no dobra. A nie mogę nią się zmienić po prostu? O, właśnie. Zmień się. Nie mogę się zmienić, czemu? Hulk, dobra, on nie chce się zmienić. Wygląda na to, dobra. No idź tam! Tu, właśnie.
Chodź wdowo. Ale tak myślę, em, wydaje mi się, że to jest, jest już to zakończenie. Właśnie, jeżeli chodzi właśnie o lego Marvel Avengers. Tu trzeba szczelić, ale to trzeba, potrzeba, ona, ona jest potrzebna. Ona mogę się, może się spinać? A, mogę skakiwać, no tak, dobra. Yeah. On sobie siedzi dalej. Wow. Skąd on tam się wziął? Wow. A, jeszcze, dobra.
Now go be a hero.
If it drops?
Global extinction.
Go, go, go!
You okay?
This is all our fault.
Hey, look at me. It's your fault. It's everyone's fault. Who cares? But I'm going back out there because it's my job. Staying here, you're good. But if you step out that door, you are an Avenger.
Barton, you're needed over at the drill site. Make your way over there as soon as possible.
Nie, no dobre to było. Nie powie... Nie, nie, nie możecie powiedzieć nie. Znowu walka z nimi. W poprzednim odcinku było za dużo tej walki.
See? I knew these hint beacons.
Jakieś graffiti. Tu coś mamy.
You're a madman.
Okej, dobra. Ale tu trzeba było tego ziomka, dobra. A my musimy jeszcze tu zapisać. Ale rozwalmy to najpierw. Dobra. Tam mam wskoczyć? Do czego to jest? A może mam tym, nim wskoczyć? A nią? Dobra, denerwujesz mnie, gościu. O, nie trafiłem.
Wait, you need help with this?
A to to mogą ci tylko... A nie, on może tak zrobić. A jednak, mamy coś przydatne, przydatnego. No. Je. A, a to w takim razie po co to było? Rozwalmy to. Dobra. A co to jest za moc? Ja chcę wypróbować do końca. Oh shit. Dobra jest. Uwaga! No nie no, się łap tam. Jak śmiesz. O, dobra, udało się. Ło, ile bogactwa.
Co my tym możemy zrobić? A, jeszcze coś. Tutaj rozwalić? Nie. A, i tutaj podczepić, żeby on mógł się spiąć, dobra. A, nie, jednak nie. O tak jakoś tam. Bliżej. A, straciliśmy to. Nine. A, tutaj chyba, na górze, Boże święty. Już dawno klocków nie składałem, więc nie wiem. Dobra. Ej. Uuu. Jest i nasz Iron Man. A zaraz, a tam coś było. A on może wejść? Wchodź, człowieku. Nie, on nie może, dobra. Dobra, i ten musi tego. Chyba nie. Co to? A, dobra. Ej, no wy, tyfy, no. Jeszcze raz. A, on się dostał, dobra. Tak bardzo trudne. Chodź kobieto, ja wolę nią być.
Trzeba mu pomóc. No idź, kobieto, rusz się. Je, tak myślałem. Żeby to zrobić właśnie. Możemy już? No what the fuck w ogóle. Tu trzeba, ale trzeba na Hulka, my nie mamy. A to trzeba było do końca walczyć, dobra.
All right, we're all clear here. Clear. All right, coming to you.
<laughs>
I've got airborne heading up to the bridge.
Cap, you got incoming.
Incoming already came in. Thor, what, were you napping?
A więc to jeszcze nie koniec.
Captain Rogers, we have civilians on that bridge. Get over there now before the whole thing collapses.
No, o, fuck. Dobra. Najpierw zapiszmy sobie. Dobra. To zmieniamy się na Thora i jedziemy. Okej, ale to było na tyle. Rozprawimy się w-, z nimi w następnym odcinku. Tak więc ja dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, oczywiście zostawcie ślad po sobie, czyli zostawcie łapkę w górę i trzymajcie się. Do zobaczenia. Na razie i cześć.